Jeden. Dzień dobry Państwu. Witam serdecznie na dzisiejszym panelu poświęconym próbie odpowiedzenia na pytanie, w jaki sposób zrestrukturyzować należy polskie szpitale na szczeblu powiatowym, na szczeblu miejskim. Szanowni Państwo, w dniu dzisiejszym na tym panelu mamy szanownych gości. Postaram się krótko przedstawić. Po kolei siedzący obok mnie pan dyrektor Szpitala Specjalistycznego imienia Dietla w Krakowie, pan Andrzej Kosiniak-Kamysz. Witam serdecznie. Siedzący obok wicemarszałek Sejmu i doświadczony samorządowiec pan Eugeniusz Grzeszczak. Witam także serdecznie pana Józefa Grabowskiego, dyrektora naczelnego Zespołu Opieki Zdrowotnej w Ostrowcu Świętokrzyskim. Miło mi powitać pana burmistrza Tomasza Watrosa, burmistrza gminy Skwierzyna. A także witam serdecznie gościa z zagranicy, ze Słowacji, pana Juliasa Zbynowskiego. Przedstawię jeszcze się ja. Ja się nazywam Cezary Gabryjończyk, jestem starostą łaskim i mam ogromny zaszczyt i wyróżnienie prowadzić dzisiejszy panel poświęcony właśnie służbie zdrowia. Szanowni Państwo, proponuję, żeby to, co w dniu dzisiejszym będziemy omawiali, rozpocząć może krótką prezentacją, którą przygotował pan dyrektor Józef Grabowski i udzielę panu głosu na krótką prezentację dziesięciominutową. Proszę bardzo, panie dyrektorze.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, ja chciałem przedstawić Państwu